I broń od zguby, gdy zagrasza cios. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagrasza cios. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Mszę świętą ofiaruję za zmarłą Ilonę Czech-Obidowicz. Jest to intencja od bratanicy Ewy z rodziną. Dzisiaj wspominamy w liturgii Kościoła błogosławioną Marię Angelę Truszkowską Dziewicę. Maria Angela Zofia Kamila Truszkowska urodziła się w 1825 roku w Kaliszu. Otrzymała głęboko religijne wychowanie. Jako dwudziestokilkuletnia osoba poświęciła się w Warszawie pracy wychowawczej wśród ubogich dzieci oraz działalności charytatywnej wśród chorych. 21 listopada 1855 roku w święto ofiarowania Najświętszej Maryi Panny jako pierwsza złożyła śluby, dając początek zgromadzeniu sióstr świętego Feliksa, potocznie zwanych Felicjankami. Po 30 latach heroicznie znoszonego cierpienia zmarła 10 października 1899 roku w Krakowie i tutaj spoczywa. Rozpoczynając Najświętszą Ofiarę, przeprośmy teraz Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Miłością, by mogła wiernie spełniać Twoją wolę. Spraw, abyśmy umocnieni jej modlitwą i przykładem, z radością szukali tego, co się Tobie podoba i żyli zgodnie.
Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Joela. Przepaszcie się i płaczcie, kapłani. Podnieście lament, słudzy ołtarza. Wejdźcie i nocujcie w worach, słudzy Boga mojego, bo odmówiono domowi Boga waszego ofiary pokarmowej i płynnej. Uświęćcie się przez post, zwołajcie uroczyste zgromadzenie. Zbierzcie starców i wszystkich mieszkańców kraju do domu Pana Boga waszego i wołajcie do Pana. Ach, biada, co za dzień! Bliski jest dzień Pański, zniszczenie przyjdzie od niszczyciela. Dmijcie wróg na Syjonie, a wołajcie na górze mej świętej. Niechaj zadrżą wszyscy mieszkańcy kraju, bo nadchodzi dzień Pański, bo jest już bliski. Dzień, bo jest już bliski. Dzień ciemności i mroku, dzień obłoku i mgły. Jak zorza poranna rozciąga się po górach lud wielki, a mocny, któremu równego nie było od początku i nie będzie po nim nigdy, aż po lata następnych pokoleń. Oto Słowo Boże.
Bogu dzięki.
Pan będzie sądził ten świat sprawiedliwie.
Pan będzie sądził
ten świat sprawiedliwie. Chwalić Cię będę, Panie, całym sercem moim. Opowiem wszystkie cudowne Twe dzieła. Cieszyć się będę i radować Tobą. Zaśpiewam psalm na cześć Twego imienia. Pan będzie sądził ten świat sprawiedliwie.
Rozgromiłeś pogan, wygubiłeś grzeszników, na wieki wymazałeś ich imię. Poganie wpadli do dołu, który sami kopali. W sidle przez nich ukrytym noga ich uwięzła. Pan będzie sądził ten świat sprawiedliwie, a Pan zasiada na wieki.
Będzie sądził lud świat sprawiedliwie.
Przygotował swój tron, by sądzić. Sam będzie sądził świat sprawiedliwie, rozstrzygał bezstronnie sprawy narodów. Pan będzie sądził ten świat sprawiedliwie.
Sądził lud świat sprawiedliwie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus wyrzucał złego ducha, niektórzy z tłumu rzekli: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami, a jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże.
Gdy mocarz uzbrojony strzeże swojego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku, a gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze 7 innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam, i stan późniejszy owego człowieka staje się gorszy niż poprzedni. Oto słowo Pańskie. Do miłosiernego Boga zanieśmy teraz nasze pokorne prośby i błagania. Módlmy się za papieża Leona, aby był dobrym pasterzem dla ludu wiernego. Ciebie prosimy. Módlmy się o nowe powołania kapłańskie i zakonne, aby nigdy nie brakło ludzi, którzy będą głosić Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za rolników, aby ich ciężka praca na roli była szanowana i doceniana. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, za zmarłą Ilonę Czech-Obidowicz, aby miłosierny Bóg przyjął ją do chwały nieba. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tu obecnych, abyśmy pokładali nadzieję w Bożym miłosierdziu. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, pokornie błagamy, abyś przyjął nasze prośby, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Kapłański przybyli, Panie, tę ofiarę chleba wina, co się wkrótce dla nas stanie krwią i ciałem Twego Syna. Niech przestępstwa nasze zmywa i uśmierzy
Panie, niech nas z niebem pojednywa i uzyska. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na życie nasze i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, sławimy cuda Twojej łaski w błogosławionej Marii Angeli Dziewicy i pokornie Cię prosimy, niech nasza ofiara będzie Tobie miła, tak jak jej święte życie, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. Świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Święty, święty, święty Pan, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Piotrem i Pawłem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chrystu, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Amen.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Amen.
Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń, wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń, wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń, wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest.
Módlmy się. Panie nasz Boże, pokrzepiłeś nas świętym pokarmem, spraw, abyśmy za przykładem błogosławionej Marii Angeli nosili konanie Jezusa w naszym ciele i starali się żyć tylko dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Pobłogosław Jezu drogi tym, co
Serce Twe wołają, niechaj serce drogi.